Kiedy jesteś w walaszkowym piekle, które ma odwzorowywać Mordor, a tutaj na tych pustkowiach spostrzegasz latający kamień. Dosłownie latający kamień i on tutaj sobie latając rzuca cień w tym miejscu. <laughs> Super. A ja, shalom, salam alejkum, ważna bitwa, very importante bitwa, którą mamy minimalną szansę wygrać, ale i tak spróbujemy. Jeżeli ją dobrze wygramy, to nawet uda nam się zająć tutaj nieszczęsne Minas Morgul i główne wejście do Mordoru stanie przed nami otworem, jeżeli chodzi o ten obszar walk. Plan jest taki, że przede wszystkim trzeba ubić Nazgula, który w teorii powinien gdzieś z tej strony, pewnie z tej góry będzie Nazgul złaził. Natomiast będzie większa armia, problematyczna armia z trollami, bestiami, innymi dziwnymi stworzeniami, także nie wiem, czy się nie wycofamy, zadamy straty i się nie wycofamy. W każdym razie, a ja, shalom, salam alejkum, witam wszystkich serdecznie, łapek górę, soczysty komentarz, Discordzik, Patronite, Twitch stream, polecam. Kampania Variagów na Divide and Conquer przed nami. To jakby taka bestia dostała z katapulty? Może. Na pewno będzie dużo biegania, dużo kajtowania. Dobra, rozpocznij bitwę i tu posiłki wroga wchodzą z tego miejsca.
A foe brings more men to the battle.
Okej, no to mniej więcej tak jak przewidzieliśmy. To cała ta ekipa musi szybciutko, jak najszybciej do Nazgula dobiec, żeby się go pozbyć. To jest nasz cel główny. Natomiast reszta będzie gdzieś tu biegać, kajtować i na razie kupować czas, <laughs> jeżeli chodzi. No najgorsze są te bestie. Te bestie są najbardziej problematyczne obecnie. Strzelaj tą katapultą. Na razie tutaj szczylaj. A, oni mają tych nieszczęsnych łuczników, nie? No właśnie. Jolo, spróbujemy zaszarżować na nich. Mamy kawalerię, ta armia też można ją w sumie przetracać. Spróbujcie zrobić szarżę, bo to ładnie z górki zjedziecie na tych gwardzistów świątynnych jako łuczników. Ta kawaleria chwilę tu postoi i powalczy. Dajmy czas, żebyście wy, o właśnie, mogli w nich strzelać. Konni łucznicy męczą te bestie i tutaj lekką jazdą będziemy zaraz szarżować na ich trolle, żeby ich katapulta nie strzelała. No chyba że te bestie biegną prosto na katapultę, no to wtedy przełączcie się na grape shoty i po prostu strzelajcie w nich. Ale wolałbym, żeby te bestie... Okej, wy chyba strzeliliście, nie? Tu widać... O, te kuleczki lecą. Odpalmy sobie, zobaczymy, jak one będą lecieć, bo to jest very importante. Troszeczkę przestrzelicie, ale może te dwie pierwsze bestie dostaną salwę z tych grape shotów, może się przewrócą od krasnoludzkiej technologii.
We have cut off the serpent's head. The enemy general is slain.
Let's see how these snakes fight without their heads.
Co ty gadasz? Nie dość, że ubili, te kilka kuleczek zmasakrowały tą bestię, to jeszcze generała ubili, który był akurat na tej bestii. No i pięknie, dobra, trzeba za wszelką cenę bronić katapulty. Mamy w końcu idealną kontrę, nie balisty, nie zwykła katapulta, krasnoludzkie kuleczki, to jest odpowiedź. To jest odpowiedź, której potrzebowaliśmy. Dobra, trzeba zaszarżować, bo te bestie idą prosto na katapultę, a nie zdążą przeładować. Chyba że idą na tą piechotę? Nie wiem, weź zaszarżuj tą jazdą, przejedźcie dalej. Szarżujecie i idziecie dalej. A teraz to w ogóle uciekajcie, bo oni zaraz zaczną strzelać. Teraz to uciekajcie, bo kuleczki w was wjadą. Wiedźcie sobie w tych. Mhm. Mhm. Wy też się odsuńcie. A wy celujcie dalej w te bestie. Niestety trolle biegną za naszymi łucznikami. Tutaj ta ekipa miała się skupić, ta piechota miała się skupić na Nazgulu. Ale 6 trolli, czyli większość już w sumie ich ubiliśmy. Dawaj tą piechotą, wbijaj się w tego Nazgula, wy uciekajcie, jeszcze raz będziecie szarżować, a wy wszyscy strzelajcie po tych trollach. Jak oszczepnikom skończyły się strzały, to możecie wbiec te trolle, żeby łucznicy mogli uciec, bo generalnie trolle powinny ich chyba dogonić. No i bestie. Bestie, ile ich zostało? 35, w sensie zabiliśmy tylko jedną bestię, tak? To jest za mało. To jest za mało zdecydowanie. Okej, kolejna salwa, dobrze, kolejna bestia. I na szczęście bestia biega za naszym generałem, zwykłą piechotą. Nice. Jak te trolle tutaj wyglądają? Tych trolli jest 4. Bijcie się z nimi i strzelajcie, jak już tu jesteście, a wy męczycie Nazgula, szarża? No, taka średnia szarża 40. W ogóle ten Nazgul jest w piechocie. Zwykle Nazgule chyba kawalerię miały. Jakąś małą, niewielką kawalerię miały. Biegnijcie w kierunku tej katapulty, bo nie mają zasięgu.
The enemy are badly bloodied. The
Okej, i Sterlingowie przyszli na pomoc Nazgulowi, ale jest nasza kawaleria, która zaszarżuje im idealnie na plecy. Może się złamią? No to bestie tam z tyłu chodzą. Pokaż tą szarżę. Ładnie wbiliście im, ładnie im na plecki wbiliście. Tutaj ubiliście tego trolla. Ostatni troll został? Ostatnie dwa trolle. To bijcie się z tymi trollami tam. Niestety bestie uciekły poza zasięg tej katapulty. Katapulta ich nie dogoni. Ściągniemy ten oddział jego gwardzistów, jego ciężkiej piechoty pod katapultę, bo on ściga naszego generała. Te najemne miecze, to niech oni biegną za nimi. Idealnie ich podprowadzą pod nasze katapulty. Natomiast ten jeden oddział łuczników, konnych łuczników cały czas męczy te trolle. I kawaleria uniemożliwia im strzelańsko. I wy mieliście ścigać i cały czas strzelać w tych. Biedni łucznicy, ale nie mają szans uciec, muszą tu zostać i walczyć ile się da.
enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Walczyć ile się da już z tymi bestiami. Nie macie co uciekać, bo i tak przed nimi nie uciekniecie. Dobra, tutaj już został tylko Nazgul i Sterlingowie złamani. Tu wszyscy łucznicy strzelają po bestiach.
We have lost half of our men.
W końcu powinniście go ubić. A jak ta balista, znaczy katapulta, trafiacie coś tych? Trafiliście? Chyba nie trafiliście ani razu. Nie, coś trafiliście, coś im robicie. Dobra, to biegaj cały czas. Wystawiaj mi się na strzał. Okej, drobna szarża kawalerii. Powoli nam jednostki zaczynają panikować.
Szkoda, że wy... Czekaj, wy nie macie przypadkiem płonących strzał?
Cursed the sun that shines on our disgrace!
Nie, nie macie płonących strzał.
We must turn the wind of battle, or we will taste ashes instead of victory.
Płonące strzały byłyby zbawienne, jeżeli o to chodzi. No i już spanikowała ta piechota. Znowu nie mamy co zrobić z tymi bestiami. Do tyłu. Nie po naszych, bardziej po swoich! Dobra, no trafienie było dobre. Połowa naszych zginęła, ale połowa też tych Temple Wardsów dostała. To był ostatni pocisk. Jeszcze raz byście w nich strzelili, to może byśmy ubili ten oddział. Ważne, że generał nasz przeżył. Są jeszcze jakieś mobiki? Kurde, ci orkowie nie uciekają, oni do końca walczą. A, troll biegnie! O, trafiłeś, nice! Dobra, zostały jeszcze tylko 3 bestie do ubicia. Damy radę, na pewno! Przeraża mnie ten Mordor. To jeszcze troll cały czas za nami biegał, bijcie go! Dobra, one wpadły w szał. Dobra, płonące pociski. W sumie katapulta ma płonące pociski. Dobra, w końcu spanikowały. Ale bij cały czas. Cały czas po ich klep. Kurde, nie trafiłeś, było blisko. A bo tu jeszcze Nazgul biega i żyje! Patrz, jak naszego dobił. Dobra, bijcie tego Nazgula. Nasza stepująca horda. <laughs> Niech tego Nazgula bije. Zapomniałem, że to jeszcze Nazgul biega. Porąbane. Porąbana bitwa. Rzuć resztę naszej kawalerii na tego Nazgula. Zalejcie go, ubijcie dziada. Katapulta niech teraz strzela po tych guardsach, w sensie Temple Wardsach. Te bestie cały czas są w szale. Nasz generał niech po prostu próbuje przeżyć. Może przy odrobinie szczęścia te bestie wbiegną w swoich tych, swoją jednostkę, to by było idealne. No, prawie może. Może się przetną. Katapulta już nie trafia. Czyli co, tam został jeden Nazgul, tu zostały 3 szalone bestie i 40 elitarnych mordorowych numeroryjczyków.
The enemy's general lies dead.
Dobra, ubiliśmy Nazgula, tak?
His men can sense their doom upon them.
A Nazgul ubity? The Desert Sand, świetnie, dobra, to teraz ta ekipa musimy zrobić zasadzkę na tą piechotę. Tych tradesmenów daj tutaj. Kawaleria, właściwie to co zostało z kawalerii na jedną flankę. I wy na drugą flankę i nawet mamy szansę wygrać tą bitwę. Wow. A katapulta cały czas niech po bestiach strzela, żeby cały czas były w trybie paniki. Dobra, łucznicy obijają, teraz wy zbiegnijcie z górki i zaraz kawalerią po flankach będziemy szarżować. No dawajcie, jakaś malutka szarża, bo oni ścigają naszego generała cały czas. Teraz wy z tej strony i wy z tej strony. I lecicie. <laughs> Te strzały jeszcze w naszą jazdę wlatują. I powinniście dać radę. Generała też już możemy tu z powrotem wrzucić. Dobra, i wy strzelajcie po tych bestiach, żeby tu nie przyszły. Odganiajcie te bestie! Tymi swoimi śmiesznymi drewnianymi strzałkami strzelajcie w te bestie. Niech idą stąd. A kysz! 29, dobra, praktycznie połowa już zginęła. Teraz cofniemy kawalerię, jeszcze raz będziemy szarżować. Dobra, 12, 11 zostało. Jak nam teraz nie zginie generał i nasi nie spanikują, to powinniśmy wygrać. Bo te bestie... Aha, nam się skończyły pociski w artylerii.
Ale jeszcze jedna bestia się przewróciła. Dobra, w razie czego są dwie bestie, a my nie mamy armii. <laughs> Więc jeżeli te bestie przestaną uciekać i trzeba będzie je pokonać, no to nie mamy kompletnie czym. Dobra, cofnij jeszcze raz jazdę.
Be running in our favor.
Mamy!
Good tidings such as great victories are like sweet
Zakończ ta bitwa! Nieważne straty, ważne, że zniszczyliśmy tę armię i Minas Morgul będzie zdobyta. Uff, nice. Ta nasza gówniana armia pokonała tą elitę mordorową. Na szczęście ta elita mordorowa to oni mieli tam, nie wiem, połowę armii. Już to były no same te bestie, trolle i ci najciężsi gwardziści workowi, w sensie numerojscy nawet. Nice, bardzo ważne zwycięstwo, bo teraz jak my to zdobyliśmy, to mamy otwarte wejście do Mordoru. I w sumie połączyliśmy nasze dwie armie, nie? Ta, która szła od pleców Mordoru ze wschodu i ta, która głównym wejściem przez zachodnią stronę wchodziła. Tu oczywiście execute. Nice. Great success. Minas Morgul zdobyte. Populacja spada, nawet lojalni są. 22 tysiące. 22 tysiące workowych dzieciątek, które sobie żyło sobie spokojnie w mieście workowym. Chodziło pewnie do szkółek, do parków sobie chodzili, do świątyń Merkora składać ofiary. Po szkółce sobie wracały do swoich namiotów, do swoich szałasów, do swoich chatek, do swoich norek. A teraz doktryna pana Aragorna ich dosięgła. <laughs> Odwala mi. Dostaliśmy nawet informację, że Nazgul został pokonany. Tylko nie wiem, czy to będzie jakaś respiona armia, czy on po prostu za jakiś czas powróci. Tam Sauron go poskłada, wychiluje, zabandażuje wszystkie otarcia i skaleczenia. Bo jakby to miała być jakaś respiona armia pod Barad-dûrem, to byłoby bardzo, ale to bardzo... O!
I'm gonna stick you!
I to może być respiona armia. Bo on się wziął znikąd, a to jest nasza prowincja. Barad-dûr jest tutaj, czyli okej. I tu mamy Barad-dûrek. Barad-dûrek, tu siedzi general, tu są Sterlingowie, no było praktycznie puste, ale teraz tu ta armia lezie. Czyli to są same takie mobiki, pewnie mają jednego trolla jeszcze i pewnie trollową katapultę. No szkoda. Mamy dwóch nowych generałów. Jeden generał jest tutaj w Lędzierzynie. Od razu pójdziesz na północ, potrzebujemy generałów na północy.
As you will. The sun sets on today's journey.
I drugi generał jest w... Aha, w oblężonym Osgiliacie. Czemuś ty tu się w tym mieście znalazł? Jak ty żeś tu się znalazł? O, stracimy tego generała niestety. Bo Osgiliatów nie da się... Jak on oblega, to nie ma jak. Musieli zająć zachodni Osgiliat i go ratować. No nic, no to polegnie.
I'm gonna stick you!
Będzie walczył do końca. Zaczniemy od wielu rzeczy ważnych, czyli od naszej jednoosobowej drużyny pierścienia. Bo całego Mordoru nie podbijemy, to za długo będzie trwało. Bo zwłaszcza, że on tutaj się na Rohan troszeczkę rozlał i na Gondory.
At once.
Więc naszym nadal głównym celem, priorytetem jest dostarczenie pierścienia i w ten sposób zniszczenie Mordoru.
At first light.
No Mordziu, raz, dwa, trzy. Trzy tury i będziesz Minas Morgul. Trzy tury, a ty mordeczko, tu gdzieś były forty, pamiętam.
Show me I serve.
Trzeba będzie ciebie dziś schować. Zakradaj się krzaczkami.
Szybki przegląd budyneczków, gdzie możemy, o, tu na przykład możesz rozbudować, tu jest osada, która potrzebuje budynku, możesz zbudować garnizon, te na plecach osady już tylko rozbudowujemy, żeby budować się. Olsztyn, w Olsztynie zbudujesz koszary lepsze, w Amrunie to jest tutaj też zrobisz lepsze koszary, w Sandomierzu zrób gildię masonerii, o, czemu nie była od razu postawiona? W tym miejscu również koszary, tutaj również koszary poprosimy. Trzeba troszeczkę zwiększyć dostęp do lepszych jednostek. Tutaj zbuduj koszary, tutaj zdecydowanie koszary. Wszędzie, gdzie się da, na razie koszary robimy. Wszędzie, gdzie się da, na razie trzaskamy koszary. To jest świątynia, zrób też koszary. Zaraz będziemy mieli kulturkę naszą. Jak to jest? 13%. Dobra, nice. Jak wygląda ta osada? Co tu się odwaliło? Tu jest 14,83, no właśnie, dużo. Mobikowe jednostki, to też pewnie mobikowe jednostki, ale to jest niewielkie właśnie, to jest tylko kawaleria była garnizonem. I będziemy potrzebowali coś, żeby to odbić. Wy na pewno się wycofajcie.
We rest here until... How may I serve?
Musimy w końcu pokonać tą armię, która tutaj jest.
We march.
Tych Easterlingów.
Order. We shall end this day in triumph.
Musimy rozbić tą armię Easterlingów. Powinniście dać radę? To są nasze dobre jednostki. Mamy jeszcze posiłki, świetnie. Poszli strzelców. W końcu mamy tu jakąś lepszą piechotę. To nie jest heavy infantry, bo to jest medium infantry, ale w naszym wypadku medium infantry to jest jak very super, super, super heavy infantry. I wy macie jazdę tutaj, cyk, cyk, cyk. Weź ich ostrzeliwuj od razu. Sfokusuj się na tej kawalerii, bo mają też tych konnych strzelców, nie? No właśnie. Jednostki posiłkowe z miasta, cyk. Za długo ta armia i ci posiłki Easterlingów kontrowały nasze posiłki. Dla głównych sił. O, ci już się łamią, nice. I dawaj rydwany. Dobra, myślę, że możemy na nich szarżować. Mamy rydwany, mamy tyle dobrej piechoty, oni mają bardzo słabe i sterlingowe te pierwsze jednostki. Możemy po prostu rydwanami to porozjeżdżać, zaszarżować z każdej strony. I myślę, że powinniśmy bez większych strat wygrać tą bitwę i armię przesłać dalej. Możemy tą armię spróbować odbić to, co się zbuntowało. Myślę, że to będzie najlepsza opcja. Fokusujcie się na tej konnej kawalerii, znaczy konnych łucznikach. Tak, ci już spanikowali, to jedźcie dalej, rozjeżdżajcie rydwany teraz może na ten oddział, to są spearmeni. Są spearmeni, ale obróceni do was bokiem, tyłem, także idealnie. Puszować dalej, to wszystko panikuje, panikuje już. Oczywiście execute. Teraz tak, szpiegu jak mój szpiegu, czy ty coś pokazujesz? Nie, tutaj nic nie idzie, więc prawdopodobnie zrobimy po prostu w ten sposób, że ta armia pójdzie na południe.
How may I serve? As you will. Order.
To są posiłki, które będą garnizonować to miasto. No i tu się już porekrutowały nasze pierwsze elitarne jednostki. Pięknie. Co prawda bez pancerzy, bez jakiegoś dodatkowego przeszkolenia, ale jest jak jest. Rekrutuj tych żbiczków. W sumie tej piechoty potrzebujemy, możemy was rekrutować i wy lecicie już
How may I serve? Order.
Aha, bo ta piechota was spowalnia. To wylećcie na pełnej.
As you will.
Piechota będzie truchtać za wami w pojedynczym oddziale.
Orders.
Tu jeszcze posiłki lecą. Tu będą posiłki lecieć, chociaż tu coś przetrenowujemy. 152 tych, to ich zostaw, wyleć się na północ. Duże siły, duże siły, tylko one potrzebują czasu na rotację. Potrzebują czasu na rotację, to na pewno kurdupli rekrutuj. W tej osadzie mamy pełno, no i to są takie nasze trzy osady werbunkowe. Jeszcze w Olsztynie zrobi się... W sumie tych konnych łuczników nie rób. Zrobią się lepsze koszary, to może będzie jakieś cięższe jednostki do rekrutacji. No i wieżyczkowy przy okazji tu jest. Przy okazji wieżyczkowy ciach.
You shall see all from here.
Tu jest wieżyczka potrzebna, ciach.
As you will.
No i cała prowincja Władywostoku jest rozświetlona, zawieżyczkowana, także idziesz na kolejną prowincję.
You shall see all from here. We rest here.
Nawet nie wiecie, jak bardzo brakuje nam posiłków. Dobrze, szpiegach mój szpiegu, bo możemy się oblegać Kandro z 9 tur, albo możemy w sumie na razie odpuścić i zająć się armią, która idzie tutaj. Tylko musielibyśmy zająć ten fort. Dałbyś radę czymś szybko tam skoczyć, zająć fort i wrócić?
A most honorable victory.
No właśnie, zajmij fort.
You are this land's master now.
Możemy nawet jeden oddział poświęcić. Niech on tam siedzi w tym forcie.
How may I serve?
Oni jedną turę będą musieli to oblegać. Wejdź sobie do tego fortu. Możesz przejść na drugą stronę teraz? Nie, nie możesz. Okej, a coś widzisz więcej? Nie widzisz. Dobra, to stań sobie tutaj. Jedną turę mamy. Dobra, to zrobimy w ten sposób, że wy będziecie oblegać, tylko będziemy to oblegać małymi siłami. Na tyle, żeby może ich sprowokować do ataku. Pokaż, co się tutaj znajduje. Tu mamy karypli małych. Małe kurdupelki kurdupelkowe. To na pewno dasz łuczników wszystkich konnych.
How may I serve? How may I serve?
Chociaż możemy jeszcze jednym konnym łucznikiem zajechać, zająć... O, zasadzka!
Separating the men.
Zasadzka! No szkoda, bo ci łucznicy prawdopodobnie zginą. <laughs> Faramirowi Rangerzy. No właśnie myślałem, że jacyś najemnicy tutaj jeszcze z Ithilien Gondorscy zostaną i zasilą nasze szeregi, ale nie. Już orkowie wszystko wyczyścili. Nie ma żadnych najemników. No nic, na automacie, to jest większa szansa, że po prostu więcej ich przeżyje.
How may I serve?
Dobra, to wrzucisz tutaj w takim razie wszystko. Może nas z dwóch stron zaatakują.
Joining the ranks.
I to oblegamy, tu będziecie na razie stać, tu nic nie zrobimy, potrzebujemy posiłków, wy na razie się stąd za bardzo nie ruszycie, bo są zamieszki i to duże. Moglibyśmy w sumie zrobić hordę szpiegów, która by chodziła i robiła za misjonarzy.
How may I serve?
Ale chyba nie mamy tyle możliwości rekrutacji szpiegów. Moglibyśmy zacząć ich robić. Dobra, no zacznij robić tych szpiegokapłanów, którzy będą siedzieć w osadach. To mi się trochę nie podoba, bo znowu Gondor niby ma armię, a przegrywa z Mordorem. To nawet nie jest silna armia. Znaczy taka... Powinniście ich naklepać. W walce wręcz to te wasze siły powinny raczej wygrać, dopóki nie będą mieli jakiejś gigantycznej ilości... Gigantycznej... No dobra, Morgul Chosen to już są problematyczne jednostki, ale nie mają żadnych trolli, nie mają żadnych bestii. To są zwykle Black Uruki. Nie mają Numerojczyków ani tych Temple Guardsów.
My ears are yours.
I tu jest jeszcze jedna duża armia przy Czarnej Bramie.
I'm gonna stick you!
Możemy podejrzeć, co ty masz. No i tu jest niestety są trolle i Morgul Chosen. A nie, to jest w ogóle Sauron's Will. Jeszcze bardziej jakaś inna spasiona jednostka.
As you will.
I to pewnie cofa przez Czarną Bramę, żeby bronić Mordoru.
Yes, noble master.
Tu idzie nasza jeszcze jedna armia. Tylko co my chcemy zrobić? Bo ta armia będzie musiała zająć się tym albo tym. Najfajniej to jakbyście... No to jest jedna prowincja, tak? I osada jest tutaj, tak? Tak, dobra, to podejdź sobie tu.
An honor to serve.
Może uda ci się go zaatakować.
My eyes are
Ty zobaczysz, jak wygląda przejście przez Czarną Bramę. No i na razie chyba tyle. O proszę, wychodzą z Kayandros, będzie bitwa. Wychodzą z Kayandros, bardzo dobrze, spróbujemy je zdobyć. Że nas lepiej byłoby to w kółko oblegać. Bo musiały być duże siły, bo teraz ja bym zostawił tu garnizon, oni przyjdą, znowu będą to odbijać. No dobra, ale tą armię na pewno trzeba rozbić.
An honorable victory!
Kayandros jako mapa bitewna też ma własny model graficzny. I mam nadzieję, że oni wyjdą z zamku, bo jak nie wyjdą z zamku, to my nie będziemy mieli za bardzo jak się do nich dostać, jeżeli się zbagują tak jak w Osgiliacie. Już nie będzie tak przyjemnie.
Fortune smiles on our foes for the moment.
No właśnie, tu są mury, wieżyczki, tu wszystko bije, strzela, bo tu się Gondor powinien bronić.
Pray we can seduce fortune back to our side.
Dobra, ale oni chyba wychodzą. Nice, bardzo dobra wiadomość. To jest właśnie ta wysepka Kayandros, a tutaj płynie Anduina z jednej i z drugiej strony. Tu są ziemie Gondoru, a w tą stronę powinien być Mordor chyba. Naszym konnym łucznikom skończyły się strzały, a ci workowie włażą i wyłażą przez to bramę i wyłażą. I zacząłem go raszować jego łuczników, których posłał przodem. Cofnij się teraz, nasze kurdupelki zaczną atakować, to znowu łucznicy idą, znowu. O, jakie dobre trafienie, nice. Pięknie, podoba mi się plusik do kajecika. No, zaryzykujemy i strzelimy krasnoludzkimi grapeshotami w sam środek, na ich w sumie środkową linię, jakby nie patrzeć, bo tak są rozstawieni. I wykorzystamy to i naszą kawalerią będziemy przejeżdżać po <clears throat> ich pierwszej linii, która nas zaatakowała. Czarodzieje ładnie tankują całe damagę, tu widzę, że już niektórzy uciekają, świetnie. To wy pójdziecie dalej ich puszować w ten sposób. I tu są jeszcze kurdupelki schowane w lesie naprzód. Dobrze na razie to wygląda. Podejdźcie bliżej, wy strzelajcie też gdzieś tutaj w środek. Żeby nie strzelać po naszych, którzy będą tutaj szarżować. O tak. Dobrze, puszujcie, dobrze się łamią. Wy zatrzymaliście ich, bo tutaj ci konni łucznicy mieli zaszarżować, ale jak ta piechota zostanie zatrzymana przez te kurdupelki, to średnio wam na razie dajecie radę ich zatrzymać. Cofnij tą kawalerię, żeby nie była się z nimi. Użyj fireballi, użyj tu fireballi, użyj trutki na szczury.
Appears to be running in our favor.
Enemy are badly bloodied.
Ładnie się przebijacie, oni panikują?
You've lost half their men.
Panikują. No i nice. No i rozbiliśmy. Teraz dobrze byłoby wparować do tego zamku na plac, zanim oni by właśnie zamknęli bramę i zanim by się ogarnęli, w sensie moralki by im wróciły. Rozjeżdżaj rydwanami, co się da. Nas zatrzymali, to wróć rydwanami, albo w sumie rydwanami wjedź w tych łuczników. Wy zaatakujcie tych łuczników, żeby spanikowali, czy też uciekają? Uciekają. Oj, kawaleria Wariagów wbija do Khandros, żeby odbić to miasto. Dawną gondorską fortecę. Czas ludzi zachodu minął. Teraz hordy ze wschodu stworzą nową cywilizację na zgliszczach zachodnich Gondorczyków i Mordoru. Ile ich tu się broni? Czterech. Jeżeli dacie radę wybić czterech, zanim te jednostki wejdą na plac, to wygramy, bo im się moralki nie odnowią. Że weź ich blokuj na ile się da. Tą jazdą. Widzę, że znowu bramy się zamknęły przed naszymi. Gdzieś ostatni żbiczek się broni na placu i trzyma. Dawaj, dawaj, dawaj! Wbijają ci łucznicy i oddają się moralki, znowu będziemy musieli się bić. No, zablokuj go! Nie, bo wbiegnie! Zatrzymaj! Nie, wbieg.
Cowardly enemy general has been captured.
O, trafił go, dobra.
Our men have taken control of the castle.
Mamy zwycięstwo, udało się. Ten jeden wbiegł, ale zginął i kolejny nie zdążył, a tu wybili ten oddział. Piękne zwycięstwo.
The enemy must curse the day they were born.
Zakończ bitwę? Powinniśmy przejąć Khandros, tylko pytanie, czy będziemy próbować je utrzymać, bo tam znowu kolejna armia idzie. My nie możemy zostawić tu garnizonu, bo nie mamy z czego. Okej, kolejne 22 tysiące, nice. Zbrodnie wojenne w Śródziemiu. Coś pięknego. Chyba wyjdziemy, zostawimy tu może na jakiś najgorszy oddział, żeby kupił jedną turę. I wyjdziemy, bo trzeba będzie pokonać... Czy zobaczymy, co ta armia zrobi. Bo my ją dogonimy w tej turze, bo oni jedną...
A terrible sight.
Aha, dzień dobry.
The enemy surrounds our walls.
Chłop musi naokoło biegać, dobra, nice. Możemy spróbować odbić może zachodni Osgiliath? I Minas Tirith? I potem wrócić przez wschodni? Musimy biegać i plądrować ziemię Gondoru pod okupacją... Znaczy ziemię Gondoru pod okupacją Mordoru. Khandros. Spoko, bo to jest... Tak, to są upgrade'y, to się zgodzimy. Zamieszki w Osthill. Ile tu jest już zadowolenia? Tu jest, proszę ja was, 65. Za jedną turę zrobi się... Aha, tu jest koszt budowy. Ja myślałem, że my robimy tego. Garnizon, który da 10 zadowolenia. No dobra, jest jak jest. Misja się nie udała. Otyły panie, wybacz, ale my jesteśmy na wojnie i twoich misji nie do końca musimy chyba wykonywać. Ja wiem, że ty fajkowego ziela chciałbyś więcej. Ojej. Chciałbyś więcej fajkowego ziela?
I'm gonna stick you.
O, to jest ten brzydal, który dowodził oblężeniem Minas Tirith, któremu się poległo. Otyły panie, my zaraz do ciebie przyjdziemy. Oś, cholipka.
I'm gonna stick
To nie wiem, czy my zaraz przejdziemy. Mamy dużo, mamy prawie 100 tysięcy, mamy 90 tysięcy hajsu. A nie mamy jak dosyłać posiłków na front. Ja wam mówiłem, że to będzie najcięższa wojna, bo będzie problem z dostarczaniem jednostek. Raz, że odległości są gigantyczne, a dwa, że nie mamy przygotowanej infrastruktury, żeby od razu wbijać do Mordoru. Bo nie ma iż ty. Kolejne jednostki, kolejne żbiczki. Rekrutuj kurdupli, bo coś musi trzymać nasze linie. W Browntownie zrób blacksmitha, żeby ich przetrenowywać na lepsze pancerze, żeby więcej mogli wytrzymać. W Lwowie syryjskim cokolwiek zbuduj. Tu możemy już... O, mamy dostęp do naszych jednostek. Fajnie, przetrenuj, rekrutuj, rekrutuj. Od razu zrób lepszego kampa wojskowego. Będziemy więcej naszych rekrutować. Jest problem z zadowoleniem, ta? To zrób kapliczkę na szybko, 5 tur. I to na razie tyle, jeżeli chodzi o budyneczki, tak? Bo tu się naprawia, naprawia. Możemy coś tu świeżego, cieplutkiego, dobrego zrekrutować. Tutaj nic ciekawego, tu się rekrutują kurdupelki. No i Tobruk, nasza najbardziej rozbudowana główna osada rekrutacyjna i na razie też nic nowego nie wrzucisz. Co my robimy? Czy my odbijamy to, czy formujemy armię, która będzie walczyć z tymi? Mamy tu gdzieś szpiega, tu są wieżyczki, tu jest szpiegu. Dobrze byłoby widzieć, co on tam ciągnie. Trzeba by wygrać jedną, drugą bitwę
Have a taste of my blade!
z tymi karyplami. Na pewno posiłki idą w tym kierunku.
Sir, orders.
To jest pewne.
As you will. How may I serve?
Wszyscy jak najszybciej tutaj.
Orders.
Stalitarna kawaleria. Jak wy się tu będziecie bronić, to jest jakiś garnizon, nie? To są konni łucznicy. Ej, to moglibyśmy spróbować przerwać to oblężenie?
How may I serve? We shall end this day in triumph.
Co on tutaj ma? On tutaj nic nie ma. My go... Aha, to nie ma konnych łuczników generalnie. Ten oddział konnych łuczników. No dobra, ale my go poszarżujemy, pomęczymy. To jest do wygrania, do rozegrania. Te siły, nie no, trzeba pokonać tą armię, czy odbić to miasto, żeby się nie rekrutował. Jeżeli wygramy tą bitwę, to on straci kolejne jedną, dwie tury na obleganie tego. Lecimy na południe szybko.
How may I serve? We march.
Szybciutko lecimy na południe.
The sun sets on today. Orders.
Tą kawalerię też cofnij, żeby nie zginęła.
As you will. How may I serve? Orders.
I wy się zajmiecie odbiciem lub pacyfikacją tej osady.
How may I serve?
Tu montujemy siły,
We march. Orders. How may I serve? Orders.
które zatrzymają tą dużą zrespioną armię.
How may I serve?
Już posiłki idą, tylko nie ma generałów, nie mamy generałów.
Orders.
Za ile tur my będziemy mieli dostęp do generała?
How may I serve? As you will. The sun sets on today's journey.
Bo w Tobruku nie możemy. W Ulan Batory za 3 tury moglibyśmy zarekrutować kolejną szlachtę wariagów. Na 3 tury by się znowu rekrutowała i potem znowu kilka tur na dojście. Trzeba więcej generałów.
Orders?
To co, machniemy jeszcze sobie wieżyczkowego.
We march.
Pyk, najemnicy może jakieś mumakile?
We will have the advantage of surprise.
No nie, niestety nie. Ale na środku tych naszych stepów możemy zbudować okręt.
You shall see all from here.
Ciekawe. Znaczy, że gdzieś tutaj, nie, na tej rzece?
Że na tej prowincji? Nie ma, gdzieś tam jest okręt do zbudowania. Podejdziesz tutaj pod Koronodajem, zbudujesz kolejną wieżyczkę.
As you will. You shall see all from here.
No i tak na zakończenie odcinka dwie wieżyczki.
We march.
Myślę, że spoko.
The sun sets on today's journey.
Dziękuję wszystkim, którzy oglądali do końca. Widzimy się jutro. Trzymajcie się na razie. Cześć, cześć.